Dieta i plan, czyli medytacja dla każdego. Z Ewangelii Świętego Marka. Po swoim zmartwychwstaniu Jezus ukazał się 11 i powiedział do nich: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Tym zaś, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą. Węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą i ci odzyskają zdrowie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Dzisiaj Jezus wysyła swoich uczniów na głoszenie Ewangelii. Mówi: idźcie i głoście Ewangelię ludziom, głoście dobrą nowinę, głoście to, co ja powiedziałem, co zrobiłem i co dalej czynię, bo wszyscy mają się o tym dowiedzieć, bo zbawienie jest skierowane do każdego. Ale wspomina też Jezus, że wszyscy, którzy uwierzą właśnie w Ewangelię, w dobrą nowinę, będą mieli coś takiego jak znaki, które będą temu towarzyszyć. I wymienia tam uzdrawianie ludzi, mówienie różnymi językami, wypędzanie złych duchów, że napiją się tam ludzie czegoś zatrutego, ale nic im nie będzie. Czyli same jakieś takie cudowne działania. I słuchając tego wątku, jako ludzie mamy taką pokusę, żeby skupić się na tych cudownych rzeczach. Że no dobra, no to Panie Boże, ja już teraz wierzę, no i gdzie są te cuda? No gdzie są te cuda, o których mówiłeś? Jezus powiedział, że będą towarzyszyć nam znaki. A znak jest w pakiecie z Ewangelią. Bóg nie daje nam znaków po to, żeby popisać się swoją cudowną mocą. Znaki mają otworzyć kogoś na Ewangelię. Mają być tylko haczykiem. A to nie znaczy, że będą codziennie, bo Bóg przyszedł nas zbawić, a nie nas bawić swoimi cudami. Dlatego ważniejsze od znaków jest Ewangelia. Znaki są tylko towarzyszem Ewangelii. Są przy okazji. Bo najważniejsze jest to, żebyś słuchał Słowa Bożego, żebyś szedł za Jezusem, żebyś uznał to, co On mówi. Bo jeżeli nastawiasz się tylko na cudowne działanie, a brak działania u siebie, to nic się nie zmieni, a znaku też nie zobaczysz.